Frank White z Harvardu badał zachowania i postrzeganie świata przez kosmonautów, którzy wrócili z kosmosu. Okazało się, że u tych ludzi zaszły olbrzymie zmiany w postrzeganiu i sposobie patrzenia na związki międzyludzkie i na cały świat jako taki. Dlaczego tak się stało? Dlatego, że oni zrozumieli, że wszystkie problemy świata są drugorzędne z punktu widzenia patrzenia na całość. Oni zobaczyli tą kulę ziemską z kosmosu i kompletnie inaczej zaczęli patrzeć na te wszystkie problemy. Zrób tak w swoim życiu. Zrób tak w negocjacjach, zrób tak w kontaktach międzyludzkich. Spójrz na świat i na problem z perspektywy lotu ptaka. Z punktu widzenia psychologii nazywa się to overview effect. A zobaczysz, co się stanie. Zobaczysz, jak będziesz w stanie zrozumieć, jak ten problem rozwiązać, jak ten konflikt załagodzić, a jednocześnie przestanie on cię dotykać personalnie.